Dzień dobry, dzień dobry, Krzysztof Rapanujo Bobylowski się kłania, witajcie, witajcie serdecznie na moim kanale, a dzisiaj taki szybki odcineczek celebrujący, a w zasadzie podsumowujący moją działalność, ponad pięcioletnią działalność tutaj na YouTubie. W tym czasie powstało ponad trzysta filmów i kanał osiągnął prawie siedemset tysięcy wyświetleń, a w zasadzie celebrujący, bo jak pewnie zauważyliście, już jest na kanale dwa tysiące, a w zasadzie ponad dwa tysiące subskrypcji, z czego się bardzo cieszę i w tym miejscu znajdą się podziękowania. Przede wszystkim dla mojej żony i żabki za dużą cierpliwość do tego człowieka, do Rapanujo. Dziękuję także pięknie wszystkim kanałom wspierającym. Każdy like, każdy komentarz mnie bardzo cieszy, także dziękuję Wam bardzo. A oczywiście też dziękuję wszystkim oglądającym, którzy po prostu są, oglądają, no i dzięki temu wspierają ten kanał, dzięki temu ten kanał może się rozwijać. Dziękuję pięknie jeszcze raz wszystkim i żeby nie było za bardzo nudno, to tutaj mam taką naleweczkę. Od razu powiem, że jest bezalkoholowa, imbirowa, z przyprawami, z cytrynką. I sponsorem tego odcinka w zasadzie jest Beatka, która zakupiła tą naleweczkę, nasza przyjaciółka. Pozdrawiam Cię, Beatko. Także zanim tutaj się razem napijemy, no musicie zobaczyć, jak to było, gdy osiągnąłem sto subskrypcji. Yo, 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 check it out! Wszystkie łapy w górę! Jedziemy! Ponad sto subskrybentów mam. Dziękuję wszystkim wam. Mówię wam, że to piękny stan, bo ponad sto subskrybentów mam i chciałoby się zrobić. Je, je, je. I chciałoby się zrobić. Je, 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 je. No i co powiecie na ten głos? Nadaje się ten chłopak do Voice of Poland, czy nie? A potem po stu subskrypcjach czekałem na tysiąc subskrypcji i jak to przekroczyłem, to powstał ten filmik.
No właśnie, tak to było, a teraz jest już ponad dwa tysiące subskrypcji, także poleję sobie tą naleweczkę imbirową. No i czego sobie życzyć? No, jedziemy chyba na dziesięć tysięcy subskrypcji i niech sky is limit, no po prostu. Nie ma sobie co żałować. Także życzę dużo zdrówka, dziękuję za każde wsparcie i widzimy się w kolejnym vlogu. Do usłyszenia, na razie, hej! Mm. Bardzo pyszna, polecam tą naleweczkę.